Cześć widzowie! Od kiedy tylko w drugiej części Shreka towarzyszący głównemu bohaterowi osioł po spożyciu przez siebie pewnej ilości eliksiru żyj długo i szczęśliwie przemienił się w rączego rumaka, wielu fanów zaczęło zadawać sobie pytanie, w co zamieniła się jego partnerka, czyli oczywiście smoczyca. Biorąc bowiem pod uwagę fakt, że po spożyciu eliksiru przez Shreka zarówno on, jak i Fiona przyjęli ludzką postać, możemy się domyślać, iż na smoczycę jako ukochaną osła czar ten również musiał zadziałać w tak samo pasywny sposób, jak miało to miejsce w przypadku Fiony. Aczkolwiek w filmie w przeciwieństwie do Fiony nie zostało nam pokazane ani to, w co się zamieniła, ani to, jak na to zareagowała. W dzisiejszym odcinku chciałbym więc przyjrzeć się nieco bliżej działaniu eliksiru Żyj długo i szczęśliwie, starając się wywnioskować na tej podstawie, jaką formę mogła przybrać smoczyca po wypiciu go przez osła w drugiej części Shreka. Zaczynamy! Myślę, że dyskusję na temat metamorfozy smoczycy warto zacząć od tego, iż sama istota działania eliksiru Żyj długo i szczęśliwie jest dosyć niejasna, wobec czego tak naprawdę nie do końca wiadomo, na jakiej zasadzie w ogóle odbywała się ta przemiana. Oczywiście, jak napomknął kot w butach, na samej etykiecie było napisane, że zażycie tego eliksiru obdarza boskim wyglądem i patrząc na reakcję kobiet widzących odmienionego Shreka, chyba faktycznie tak jest. Niemniej, jak doskonale wiemy z animacji, kolejną cechą tego eliksiru, o której nie wspomniano już w wyżej wymienionym opisie, było to, że nie doprowadzał on jedynie do przemiany osoby, która go zażyła, ale to samo działo się również z jej drugą połówką i tak chociażby wypicie eliksiru przez Shreka zmieniło w człowieka nie tylko jego, ale także i Fionę. I tu właśnie pojawia się pewien problem, ponieważ Fiona za sprawą magii eliksiru przybrała dokładnie tę samą ludzką postać, którą posiadała w pierwszej części Shreka, zanim zdecydowała się za sprawą pocałunku ze Shrekiem na stałe przybrać postać ogrzycy, a więc wydawać by się mogło, że niejako powróciła ona do swojej poprzedniej wersji. I nie wiem, czy to jeszcze pamiętacie, ale na samym początku prowadzenia przeze mnie tego kanału przygotowałem dla was teorię o tym, że osioł mógł tak naprawdę być chłopcem przemienionym w osła z powodu swojego niegrzecznego zachowania na Wyspie Radości znanej z fabuły Pinokia. I wtedy wiele osób pisało mi, że nie jest to możliwe, bo w takim razie po wypiciu eliksiru, podobnie jak Fiona, powróciłby do swojej poprzedniej postaci, zamieniając się w chłopca, a nie w konia, jak miało to miejsce w bajce. No tylko, że ten eliksir wcale nie zmieniał danej osoby w żadną jej poprzednią postać, ponieważ o ile jeszcze w przypadku osła można by się kłócić, bo jego pochodzenie jest niejasne i skoro ja starałem się was przekonać, że mógł on być chłopcem zaklętym w ciele osła, to równie dobrze ktoś mógłby powiedzieć, że być może był on tak naprawdę koniem zaklętym w ciele osła. No ale już w przypadku Shreka jest to akurat jednoznaczne, ponieważ ten ponad wszelką wątpliwość nigdy nie był człowiekiem, bo to, że urodził się jako ogr, niejednokrotnie było wspominane. Dodatkowo o tym, że eliksir wcale nie przywracał zażywającej go jednostki do jej poprzedniej formy, a jedynie niejako ją upiększał, świadczy również to, że grzyb, na którego po powąchaniu eliksiru nasmarkał Shrek, wcale nie zmienił się pod jego wpływem w plechę czy cokolwiek, co mogłoby być uznane za poprzednie stadium rozwoju grzyba, a przybrał postać pięknego kwiatka.
I o ile ja nie jestem botanikiem, to jednak nie wydaje mi się, by kwiaty należały do tej samej kategorii roślin co grzyby, wobec czego tej róży w żaden sposób nie można uznać za coś, czym kiedyś ten grzyb mógł być. A to potwierdza, że eliksir żyj długo i szczęśliwie wcale nie przemieniał swoich użytkowników w coś, czym byli wcześniej, a jedynie możliwie jak najbardziej upiększał ich obecną postać. I tak za jego sprawą ogr stawał się przystojnym mężczyzną, osioł rączym rumakiem, zwykły grzyb majestatycznym kwiatem, a ogrzyca piękną kobietą. No tylko, że w tym ostatnim przypadku zastanawiająca jest jeszcze inna rzecz, a mianowicie to, że skoro eliksir zamieniał swojego użytkownika w możliwie jak najpiękniejszą postać, to Fiona chyba nie powinna po prostu przybrać swojej poprzedniej formy. No bo nie zrozumcie mnie źle, Fiona w swojej człowieczej postaci była obiektywnie bardzo ładną kobietą i szczególnie po reakcji Lorda Farquaada możemy wywnioskować, że również w uniwersum Shreka tak właśnie uważano. Ale czy to oznacza, że była ona jakimś ideałem piękna i nie miała żadnych defektów, które można by poprawić? Osobiście wydaje mi się, że chyba jednak tak nie było, wobec czego istota działania eliksiru musiała być jeszcze nieco inna. Moim zdaniem eliksir ani nie przywracał więc pijącej go osoby do jej poprzedniej formy, ani nie upgrade'ował jej do możliwie jak najpiękniejszej formy postaci, którą obecnie się posiadało, a po prostu, jak wskazuje na to sama jego nazwa, przyprawiał swojego użytkownika o taką fizjonomię, która była w stanie zagwarantować mu największe szczęście. Oczywiście zdaniem wróżki chrzestnej, która ten eliksir stworzyła. Bo zwróćcie uwagę na to, że ta mikstura wcale nie nazywa się bądź piękny czy stań się kimś innym niż jesteś, tylko nosi nazwę żyj długo i szczęśliwie. I moim zdaniem pozostająca pod jego wpływem Fiona przybrała akurat swoją poprzednią postać właśnie dlatego, że zdaniem wróżki chrzestnej najbardziej szczęśliwa byłaby przy boku jej syna w tej właśnie postaci. I potwierdza to fakt, że po zorientowaniu się, jaki eliksir został skradziony z jej magazynu, uspokajała księcia, że ich problem niedługo się rozwiąże, dając tym samym do zrozumienia, że wie, co się stanie. I tak samo jej zdaniem osioł byłby najszczęśliwszy, gdyby w końcu zaczął pasować do archetypu rycerskiego zwierzęcia, jakim był oczywiście biały rumak. Bo sama wróżka w rozmowie ze Shrekiem w bardzo jasny i klarowny sposób daje do zrozumienia, co jej zdaniem przynosi szczęście, a w sumie będąc bardziej precyzyjnym, co tego szczęścia nie daje. Według niej bowiem ogry po prostu nie mogły być szczęśliwe, podobnie zresztą jak pewnie osły i smoki. Bo tak jak nie było baśni o ograch, które żyły długo i szczęśliwie, tak samo pewnie nie było baśni o osłach i smokach, które żyły długo i szczęśliwie. Wróżka chrzestna przedstawiła Shrekowi bardzo prosty obraz świata. Szczęśliwe mogą być tylko piękne księżniczki i przystojni rycerze na rączych rumakach, którzy zdobywają ich serca. Bo zauważcie, że nawet ten grzybek, który został obsmarkany przez Shreka, zmienił się akurat w kwiat, czyli atrybut kojarzony właśnie z rycerskością. Moim zdaniem każdy, kto wypił ten eliksir, zamieniłby się wobec tego w coś związanego z toposem Courtly Love, czyli dworskiej miłości opisywanej w średniowiecznych poematach, bo tak właśnie szczęście postrzegała wróżka chrzestna.
A jeżeli moje rozumowanie jest prawdziwe i tak jak Fiona i Shrek zamienili się w księżniczkę oraz przystojnego młodzieńca, który może o nią zabiegać, tak samo osioł i smoczyca musieli zamienić się w coś związanego z toposem herosa i rycerza, a mianowicie rączego rumaka oraz piękną klacz. Z tą jedynie różnicą, że smoczycy wciąż pozostałby jeden atrybut, który miał przypominać jej, że tak naprawdę jest smokiem, a mianowicie skrzydła. Po wypiciu przez osła eliksiru żyj długo i szczęśliwie jego ukochana miałaby więc zamienić się w Pegaza i moim zdaniem jest to jak najbardziej prawdopodobne, ponieważ jeśli niepoważany zazwyczaj w baśniach i traktowany tylko jako siła robocza osioł zamienił się w rączego rumaka, na grzbiecie którego rycerze dokonują heroicznych czynów, to bardzo możliwe, że wobec tego odrażający smok, zazwyczaj będący tą złą bestią, którą trzeba pokonać, zamienił się w szlachetnego skrzydlatego konia i jedyne stworzenie, które według greckiej mitologii było w stanie dotrzeć na szczyt Olimpu. No i poza tym ma to jeszcze swój dodatkowy wydźwięk, bo tak samo jak Shrek i Fiona wspólnie zamienili się w ludzi, tak również osioł i smoczyca po przemianie zaczęli należeć do tego samego gatunku stworzeń, a konkretnie oczywiście koni. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dajcie znać, co Wy sądzicie o tej teorii i czy również uważacie, że smoczyca po wypiciu przez osła magicznego eliksiru mogła zamienić się właśnie w Pegaza, czy być może macie jakieś inne spostrzeżenia na ten temat. Wpadajcie też na moje pozostałe materiały ze Shreka, a w szczególności na film o tym, w jaki sposób seria ta doprowadziła do powstania tysięcy bardzo popularnych memów, które jeszcze do niedawna krążyły po internecie i do którego odnośnik wyświetlił się właśnie w planszy na ekranie końcowym. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!